Witajcie! W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 5 faktów o samej pani snów, Lunie! Przed rozpoczęciem materiału chcę tylko wspomnieć, że podczas tworzenia materiału zaczerpnąłem informacji z MLP Wiki. Zapraszam do oglądania. Luna jako jedyna pozytywna postać zamieniła się w złą, a później powróciła do swojej dobrej formy. Księżniczka Luna z początku miała nazywać się Selena, a Nightmare Moon miała nazywać się Discord. Jest ona tak potężna, że stworzyła silnego pasożyta z powodu poczucia winy do rzeczy, jakie zrobiła pod swoją złą formą. Był on tak potężny, że uciekł ze snu Luny i trudno było go powstrzymać od zmieniania snów w koszmary innym kucykom. Luna przed Main Six władała klejnotami lojalności, szczerości i śmiechu. W odcinku Luna Odmieniona Rarity miała zrobić Lunie makijaż, jednak zostało to wycięte. Mamy nadzieję, że spodobał wam się ten odcinek. Nie zapomnijcie go ocenić według własnej opinii. Do usłyszenia i pamiętajcie, Celestia i tak jest lepsza.